Cześć! W dzisiejszej części Fitness Academy przyjrzymy się różnicom pomiędzy masłami orzechowymi. Na pierwszy rzut oka może wydawać się, że wszystkie są prawie takie same, ale to nieprawda. Możemy znaleźć różnice w wartościach odżywczych, jak i również w poszczególnych zaletach, które posiadają masła orzechowe. Ale zacznijmy od podziału maseł orzechowych. Do podstawowych rodzajów maseł orzechowych w zależności od składu zaliczają się masło z orzechów ziemnych, masło z orzechów nerkowca, masło z orzechów laskowych, masło pistacjowe i masło orzechowe z kilku rodzajów orzechów. Masła poza składem można podzielić także ze względu na konsystencję i proporcje orzechów. Jeśli chodzi o konsystencję, masła mogą być gładkie lub z kawałkami orzechów. Gładkie masła mają kremową strukturę. Orzechy są drobno zmielone i doskonale sprawdzają się w gotowaniu i pieczeniu z uwagi na maślaną teksturę. Z kolei chrupiące masło orzechowe charakteryzuje się zawartością chrupiących kawałków orzechów. Jest doskonałe do gotowania, pieczenia i przygotowywania przepysznych smoothie, którym nadaje charakterystycznego smaku. Masło orzechowe można dalej dzielić według ich zawartości orzechów. Masła i kremy orzechowe, które są wykonane ze 100% orzechów, gwarantują, że jemy tylko orzechy. Nie mają dodatków w postaci soli, cukru czy oleju palmowego i należą do najlepszych dla naszego organizmu. Jednakże niektóre masła zawierają również dodatki. Dodając dodatkowe substancje, producenci starają się uzyskać lepszy smak, skład lub konsystencję masła. Są to na przykład masła z czekoladą lub kawałkami owoców. Ich zaletą jest to, że mogą zawierać zwiększoną proporcję cukru, soli lub oleju palmowego. Specjalną kategorią są proteinowe masła orzechowe, które są wzbogacone białkiem z jednego lub dwóch rodzajów białka. Są szczególnie popularne wśród sportowców, ponieważ pomagają suplementować dzienne spożycie białka i zdrowych tłuszczy. Przyjrzyjmy się razem interesującym rzeczom, które kryją się w masłach orzechowych, które najlepiej sprzedają się na rynku. Mimo że orzeszki ziemne to nie orzechy, to smak masła z orzeszków ziemnych jest bardzo podobny do prażonych orzechów. Większość orzechów charakteryzuje fakt, że rosną na drzewach, jednakże orzeszki ziemne rosną w ziemi, więc są w związku z tym klasyfikowane jako rośliny strączkowe, takie jak groszek lub soczewica. Kilka badań wykazało, że spożywanie orzeszków ziemnych może pomóc zachować lub zredukować wagę. Jest tak, ponieważ orzeszki ziemne wywołują uczucie sytości dzięki zawartości białka, tłuszczu i błonnika. Masło z orzechów ziemnych zawiera wiele składników odżywczych, które poprawiają zdrowie serca. Zaliczają się do nich jednonienasycone kwasy tłuszczowe, wielonienasycone kwasy tłuszczowe, niacyna, magnez lub witamina E.
Ze względu na wysoką zawartość kalorii, spożywanie masła z orzechów ziemnych jest prostym sposobem na zwiększenie spożycia nienasyconych tłuszczów. W związku z tym wielu kulturystów i entuzjastów włącza masło z orzeszków ziemnych do swojego planu dietetycznego. Kolejnym typem masła jest masło z nerkowców. Jest dobrym źródłem magnezu, niezbędnym minerałem, który pełni rolę w zachowaniu zdrowia organizmu. Przyjmowanie magnezu jest istotne dla funkcji metabolicznych i układu pokarmowego. Magnez reguluje także ciśnienie krwi i wspomaga przyjmowanie wapnia. Niesolone masło z orzechów nerkowca zawiera do 26% dziennego zapotrzebowania sodu. Orzechy nerkowca zawierają mniej tłuszczu w porównaniu do innych rodzajów orzechów. Są w związku z tym korzystne nie tylko dla ogólnego zdrowia, jako iż ten fakt jest również ważny dla sportowców, którzy pilnują swojego spożycia kalorycznego. W przeciwieństwie do innych maseł orzechowych, orzechy nerkowca nie zawierają kwasów tłuszczowych omega-3. Kolejnym masłem, które jest ostatnio bardzo popularne wśród entuzjastów fitnessu, jest masło migdałowe. Zawiera więcej błonnika, witamin i minerałów niż masło z orzechów ziemnych. Zawiera również wapń, fosfor, magnez, niacynę, ryboflawinę i kwas foliowy. Ma wysoką zawartość kwasów tłuszczowych omega-3 i witaminy E. Nawet 1/4 szklanki migdałów zapewnia 40% dziennego rekomendowanego spożycia witaminy E, która chroni skórę przed wolnymi rodnikami, promieniowaniem UV, stresem oksydacyjnym i przyspiesza gojenie się ran. Może również pomagać z symptomami łuszczycy, atopowego zapalenia skóry lub zespołu żółtych paznokci. Ze względu na wysoką zawartość białka, masła migdałowe zwiększają uczucie sytości. Badania wykazały, że śniadania z wysoką zawartością białka są doskonałym sposobem na nasycenie żołądka. Powodują również pozytywny wpływ w hormonach wpływających na sytość. Masło migdałowe jest w związku z tym doskonałym wyborem na śniadania fitness. Kolejnym typem orzechów, który przedstawiamy, są orzechy laskowe. Mimo że mają one wyższą zawartość kalorii, to i tak zapewniają dużą ilość składników odżywczych i zdrowych tłuszczów. Zaliczają się do nich witamina B6, fosfor, kwas foliowy, cynk i potas. Są bogatym źródłem jedno- i wielonienasyconych tłuszczów. Wadą orzechów laskowych jest fakt, że zawierają kwas foliowy, który, jak zostało wykazane, zaburza przyswajanie niektórych minerałów, np. cynku i żelaza. Do właściwości orzechów laskowych zalicza się to, że są korzystne dla redukowania stanów zapalnych. Eksperci przeprowadzili również badanie, w którym przeanalizowali, jak spożywanie orzechów laskowych wpływa na wyzwalacze stanów zapalnych, takich jak białko C-reaktywne. Według rezultatów spożywanie 60 gramów orzechów laskowych każdego dnia podczas 12 tygodni pomogło zredukować wyzwalacze stanów zapalnych u osób z nadwagą i otyłych. Kolejne badanie udowodniło, że spożywanie 40 gramów orzechów laskowych może zredukować reakcje zapalne również u osób zdrowych.
Ostatnim w naszej serii maseł orzechowych jest masło pistacjowe. Pistacje należą do produktów spożywczych, które zawierają najwięcej witaminy B6, ale są również bogatym źródłem potasu. Już 28 gramów pistacji zawiera więcej potasu niż połowa dużego banana. Białka tworzą prawie 20% ich ogólnej wagi, co sprawia, że pistacje są drugie po migdałach pod kątem zawartości białka. Mają również wysoką zawartość aminokwasów, które wspierają wzrostu cegiełek białkowych w większym stopniu niż inne rodzaje orzechów. Jeśli interesuje Cię ten temat i chciałbyś dowiedzieć się więcej, przeczytaj artykuł na naszym blogu. Wierzymy, że w tej części Fitness Academy wyjaśniliśmy Ci różnice pomiędzy masłami orzechowymi. Jakie jest Twoje ulubione masło orzechowe? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli znasz kogoś, kto kocha masło orzechowe i powinien poznać różnice pomiędzy nimi, to wesprzyj to wideo poprzez łapkę w górę i udostępnienie. Nie możemy się doczekać, żeby zobaczyć się z Tobą w kolejnym odcinku Fitness Academy.